E, robię ten specjal e, na dziesięć subów, bo w trzy dni wbić dziesięć subów to jest dla mnie wielkie osiągnięcie. Ja myślałem, że to będzie wolniej, ale jest szybciej. Dziękuję Wam za to. A będziemy otwierać. E, to jest nowa seria na tym kanale. E, polowanie na dziewięć dziewięć. Spróbujemy otworzyć, spróbujemy dostać kartę dziewięć dziewięć, ponieważ nigdy takiej nie mam. Nigdy takiej nie miałem w FIFA, a chcę ją mieć. Więc no. Czyli sobie otworzymy dużo paczek, tak z piętnaście. I no dobra, no co? Otwieramy. Mm. To co tu mamy? Um, dobra, Giles. Według Was, kto jest najlepszym piłkarzem? Albo kto powinien wygrać złotą piłkę? Możecie napisać w komentarzu. A tymczasem zajmę się otwieraniem tego. Na sam koniec jeszcze możemy draft sobie zrobić. Ok, Mahrez. A nie, to nie jest Mahrez. Ciebie mam. To za ile go wystawić? Za siedem milionów tam. Za sześć. Coś nie idzie. Dobra, jest. Bonus. Ja nie wiem, czemu po co są te bonusy w tym. Bo to sobie kupię, nie? To jest też jakiś gówno. O, Müller. Fajny. Stawię sobie. Dobra, ikona dalej. Moim jak ja wam obiecuję, że no, że, że za ten, że, za, że we wtorek pojawi się z czegoś takiego. A teraz ogólnie nie mam dostępu do PlayStation, a wtedy miałem, jeszcze sobie to nagrałem przed tym, te dwa shorty. Nie mam dostępu do PlayStation, ale za we wtorek już będę miał. O, No i dobra. Jota. Dobre. Mm, dobra. Franek tam był, nie. To ty honoru Valverde. A chcecie z muzyką czy bez muzyki? Ja nie wiem, czy robić z muzyką, czy bez muzyki. W filmie bez muzyki było dużo. Nie wiem. Chcecie teraz wbić na mój film, który dałem niedawno. E, nazywa się World Cup. Tam próbuję wygrać Mistrzostwo Świata. Najpierw Polską, potem Francją. Możecie wbić, jak się tym interesujecie. No. No i dobra, kontynuujemy opening. Ej, no tak, ja dzisiaj nie otwierałem Lightning Round. Zabierzmy się za to. Co to jest? Gówno. Dobra, Lightning Round. Co my tu mamy? Shapeshifter, Ligę, All osiemdziesiąt dwa plus, no całkiem uczciwe. Okej. Okay. Klask urugwajski. Może coś lepszego? Maguire. Okej, Maguire. Ja go mam. Ale fajny. Serie A. Di Maria. Piątek tam był. A, to dobrze. Włoch. Chiesa. Dobra, Ligę. I Thuram. I ostatni toc. Kamada? Nie wiem, kto to jest. Ito. Tutaj Ito. Fajny napast. Znaczy to fajny. Eee, Birthday sobie otworzymy. Mam jeszcze taką dziwną grę Dogfood. Mogę ją też nagrać, jak będzie tutaj komentarz, gdzie pan że chcecie Dogfood, to zrobię Dogfood.
Ja nie wiem, czy wy chcecie te shortsy, bo ja mam tam dużo wyświetleń, ale nie ma komentarzy. Ja nie wiem, czemu wy nie piszecie komentarzy, osoba oglądająca. Czemu komentarzy nie piszecie? No Trophy Titan. No okej, mógł być lepszy, ale fajny też. Fantasy. Casemiro. Zostawię. Kurde, już nie ma. Dobra. Nagrywam siedem minut, to mogę sobie jeszcze trochę pootwierać. Czekaj, co? Dobrze, myślałem, że to sprzedaję. Jezus Maria. Dobra. Mm. Ale według mnie to jest bez sensu, że oni dali to Ronaldo. No nie powinni dać tego Ronaldo. To powinien być na przykład, nie wiem, ktoś lepszy, a nie jakiś Ronaldo. Nie wiem. Mogę wam się pochwalić tym, że wygrałem Open Tournament raz. Czyli taką jakby Ligę Mistrzów. Ej, czemu Champions? Co, co chodzi z Champions Tournament? Dobra. Nieważne, nieważne. Mm. Już tu wchodziłem. Co dalej? Draft. Możemy sobie zagrać draft, no i zakończyć odcinek na dziesięć minut. Kogo my tu mamy? De Bruyne najnowszy. Ej, no to dobry jest. To już jest dobre. To już jest dobry draft. Marcusus Rashfordus. Mor. I Mohamed. Hiszpania. Hiszpanów próbuję. White. Dick. I Saliba. Fajne. Gray, Chilwell. Chilwell chyba tak się mówi. Alisson. I Groch.
Okej, lepszy jest. To go weźmiemy. Święty Mikołaj. Już prawych skrzydłowych mi dajecie. Nie jestem zainteresowany. Hmm. Watkins. Pyk. Pepe Reina. Ping Pong. Son. Ruben. Za White'a. Allan Saint-Maximin. Kurde. Może Hiszpana mi się uda wyciągnąć. Tu jest Hiszpan. Tam Anglika. Niestety. Ja nie wiem, czemu oni mi tutaj zaczęli już dawać L S-ów. To są napastnicy jakby. Ale dam tutaj Saint Maxima, żeby był. Bo ma dobry shooting. I mi. Dobra, siema, nara. Okej. No i gramy sobie chyba mecz online. Hmm, solidny skład, solidny. Chyba przegram, bo... No, no, a nie. Mamy w miarę wyrównane. Dobra. Gomez. Żółta kartka. No nie, karny. No nie, jak ty bronisz, Alisson. Dobra, ale my mamy karnego. Może? Gol. Wyrównanie. Nadal szansa. Okej, Van Dijk. Maxim, wykorzystaj to. Proszę. Saint Maxim. Gol. Mm. Pierwszy mecz wygrany. Gramy dalej. Tutaj mamy full zgranie, więc my już przegraliśmy. Możemy się pożegnać.
Alisson. Dobrze, obronił. Chińczyk. Czy Japończyk. Czy Koreańczyk. Kip. No nie. Jakby, czemu bramkarz stał tu, a tu stał obrońca? To mi ta piłka nie wyszła. To jest oszustwo. O, karny mamy. Dawaj, Japończyku. Jezus Maria. No Harry Kane jak nic. Dobrze. No nie, Ramsey. Nie, no co ty robisz? Co ty robisz? Jeszcze rzut wolny. Jezus. Jak gracie. Dobra. Siema, elo. Nara. Do widzenia. Zostawcie łapę i suba.